Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy na dalszy ciąg na Mieksowicach. Jak widać, to tutaj się oswoiłem i Michalski dołączył, dałem mu jakieś tam podstawowe itemy. Ja jedzonka też mam mało. A, mam repa. A, no co ci muszę dać jednak. Chodź tu. Idę do ciebie. Kurde. Nie wiem. Ej, właśnie. Ja się ciągle o te psy potykam. Widzowie, te psy są denerwujące. Przecież jest zboże tu. Dobra, mam. Mam dwa staki siana. Mogę pożyczyć od ciebie crafting? Nie! Spróbuj. Nie bijemy się i koniec. Mam 46 tego. Masz. Masz. Chodź, idziemy do cave'a. Chodź. Ej, czemu one cię leją? Aha, czyli ja cię nawet nie mogę dotknąć z łapki. Pieski nie wolno, joinij. Dobra, daj się zabić, daj się zabić. Lać go. No właśnie nie. Tu masz i ty. XD. No to pewnie spadł. Tu leży łuk, tu leży łuk. Czekaj, ja włączę shadersy, zaraz zobaczymy, czy będzie.
Jest tu przecież. A nie, to kwiatek. Nie, mój piesek spadł. Nie! Nie spadajcie, psiutki. Kurde, ja nie mam czym ich karmić. Ej, a kośćmi można karmić? Kurde, mam 26 kości. Ale zostaw te moje psy. Kurde, ja cię chcę z łapki dotknąć, ale psy się rzucą. Chodź. Chodź. Masz wiadro? Zapraszam, skacz. Idziemy. No nie, no moje pieski spadają. Jak chcesz na kogoś, to na zombiaka. O, masz żelko, masz tu żelko. Masz tu żelko. O, lapis. No tu jest dużo żelka. Mogę ci pomóc kopać. Ej, ile tu żelka? Ale nie tutaj. Wytyfy. Ej, tu jest opuszczona kopalnia, mineshaft. No może być spawner. O kurde, run. Pomóż. Pomóż. Jestem otoczony. Nie mam budulca. Nie mam czym się. Brawo, piesek! Piesek nie. Nie! Pieski! Uważajcie! Nie! Poświęciły się chyba. Dobra, jest, przeżyły. Wypadł stąd. Lepiej szybko, bloczki, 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 bloczki. A nawet się nie waż. Zostaw moje psy. No bo pająki leją tu mi psy i mnie. Kurde, biedne pieski. No tu u mnie.
Tego? Gdzie? No nawet nie mów, że masz X-raya. Gdzie? Gdzie masz diaksy? Gdzie lapis? Gdzie? A, no spoko. Ja mam stack tego. Chodź, pokażę ci mineshafta. Nie mam drewna. Ale chodź, tu jest drewno przecież, mineshaft. Chodź. <laughs> O, strzały. Tu masz węgiel. I tam też. Chodź. Kurde, ja bym zniszczył ten spawner tych szkielet, tych. Nie! Kto mnie zepnął? Kurde. Idę to zniszczyć. Dobra, rozwaliłem. Ej, nie, ja chcę przejść przez te pajęczyny na drugi koniec i pieski się za mną męczą. Ej, pająki się w tym nie męczą? Trzy pająki na mnie lecą. Nie spadł z wysokości. No to umrzesz. Mam. Mam skrzynkę. No nic ciekawego, ale mam dwa znaczniki. Mam dwa znaczniki i trochę jedzonka z tego. I creeps. Ej, dużo creepsów. Nie, on mi psy zabije.
Nie, ja biję swoje pieski, tak. Ej, co jest? Lewitujące tory. O kurde, pająk. O kurde. Nie, piesek, nie poświęcaj się. Kurde, dedam. Szybko. Szybko. O, tu jest żelko. Kurde, ja tu nie powinienem z tymi psami chodzić. I za dużo mam tych psów. Widzę twój nick. Czemu? Wbij na serwa. Kurde, kolejny dzban. Brawo, psiaki. A bo tu jest kolejny spawner. Au. Jestem na glebę. Jestem na glebę. A ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, bo opuściłeś. Jestem na glebę. Piesk. No i lipa. O kurde, no to będzie problem. No wbij. No ja też wydałem. Biedne pieski, chodźcie tu. Siad. Ale ja nie będę cię tepał. No siad. Siad, siad. Siad. Siad.
Ej, zabili mi małych. Kurde, siad. Szybko po itemy. Czemu wy się do mnie tepacie? A nie, to strzała. Au. Au. Cio, nie ma miecza. O kurde. O kurde. Sio. No bo ja zdedałem, ja idę po itemy. Ja jestem nad tobą. O kurde, mały kurdupel. No nie, pająk. Au! Jestem gleba. Biję się z łapki. Jestem gleba. Dobra, muszę, widzowie. Muszę, tu jest wielki problem. Spectator. Gdzie są itemki? Kurde, ale ja w ogóle tego chyba nie znajdę. Dobra, mam. Dobra. Kurde. Ja sobie poukładam EQ. Woda, tarcza. E? Nie, przecież ja poleciałem tam tylko na spektatorze. Au, no nie bij! Ale no bo masz przez to, że masz na mieczu jakby szerokie, że jak masz miecz załadowany i seta mi marnujesz.
Dobra, trzeba stąd wyjść. Spojrzę na freekamie, gdzie jest wyjście. No bo jestem na freekamie. No wow! Też mi tak zrobiłeś. Przesuń się. Przesuń się. Idę do was, pieski. Pieśki. Pieśki. Cześć wam. Wstawać. Hop, hop, hop. O, i tu siedźcie przed domkiem. No. Siad. Siad. Kurde, jak ja nienawidzę. Ej, idziemy do Netheru? Siad! No. Dobra, siedzisz. Siedzą psiaki. Ile to trwa tak w ogóle? 18 minut. Chodź. I czemu tu nie ma? Czemu tu tego nie ma?
No szybko. I znowu mi marchew dropnął. No ale no to jest rzadkie, a ja już mam trzeci raz pod rząd. Jest. Uuu, będzie żarcie. Już. Ej, poczekaj, może by się przydał, albo nie. Poczekaj na mnie. Ej, czemu mój pies tu jest? Czemu mój pies tu jest? Siad. Dobra, robimy cięcie i powiemy wam, jak będziemy w fortecy. Dobra, ale ja jestem przy fortecy. Jesteśmy już przy fortecy, tak daleko to nie było. 200 kratek. A, no i Michalski się spalił w lawie, więc ma troszkę po itemach. Ale wcześniej ma tylko pół itemów.
Dobra, mam drewno. A bo ty dedłeś? To czekaj, będziesz tam. Satysfakcja. Dobra, ja tam wlecę. Ej, tu jest nawet spawner blazów od razu. Ej, czemu ja mam stack refów w wyku, co? Nie wiem czemu, ale mam stack refów w wyku. No co? No nie wiem, miałem jeden. Kur. Au! Pomóż! Logan. Dobra, zabudowałem się. Tepnę cię. Masz, a ty nie masz itu? A czemu nie masz? No to je weź. A czemu nie? No, pójdź sobie przez ten, ja ci nie zabraniam po prostu wejść w portal, skoro przy portalu. Au. Oberwałem. Au. No, a jak myślisz? Chodź. Nie. Już wiesz? Tarcza mi się kończy.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak już będziemy mieć wszystkie pałki. Dobra, udało się nam, widzowie, zebrać wszystkie pałki. Mam 10. W normalnym świecie. No więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć.